Krążę na okrągło, jestem jak worek z forsą. Krążę na okrągło, jestem jak worek z forsą. A ja krążę na okrągło, jestem jak worek z forsą. Oni czują samotność, a ja nie czuję już nic. Wow, wow, wow. Yeah, yeah, yeah. Krążę na okrągło, jestem jak worek z forsą. Oni czują samotność, a ja nie czuję już nic. Chodzę do klubu wolno, one się patrzą non stop. Ej kurwa, co to podgląd? Mam w iPhone'ie jak nic.
Patrzysz na mnie jak za pierwszym razem. Jestem tym samym nieznajomym, który dostarczył ci masę wrażeń. Nie pytaj o emocje, chcę ciebie nie emotkę, chcę ciebie nie idiotkę, która zrobi wszystko, żeby wkraść się w to, co modne. Hej.
Ona by chciała wiedzieć, jakie mam plany, co nie wiem. Mówi językiem ciała, mówi mi bierz co chcesz. Ona by chciała wiedzieć, jakie mam plany, co nie wiem. Mówi językiem ciała, dzisiaj kończysz u mnie. Ona by chciała wiedzieć, jakie mam plany, co nie wiem. Mówi językiem ciała, mówi mi bierz co chcesz. Ona by chciała wiedzieć, jakie mam plany, co nie wiem. Mówi językiem ciała, mówi mi bierz co chcesz. Ona by chciała wiedzieć, jakie mam plany, co mnie wie. Mówi językiem ciała, mówi mi bierz co chcesz. Ona by chciała wiedzieć, jakie mam plany, co do niej. Mówi językiem ciała, mówi mi bierz co chcesz.
Modne, modne, mamy własny język, mamy własną pościel, mamy swoje grzeszki, mniejszy, większy problem, ale dzięki słowu mamy to najmniej istotne, co nie? Ona nie chce zrzucać na mnie winy, tylko zrzuca z siebie swe ubranie, hej. Nawet podczas spiny nie używa ani słowa, tylko wyjaśnia to ciałem, hej.
Krążę na okrągło, jestem jak worek z forsą. Oni czują samotność, a ja nie czuję już nic. Chodzę do klubu wolno, ona się patrzy non stop. Ej kurwa, co to podgląd? Mam w iPhone'ie jak nic. Krążę na okrągło, jestem jak worek z forsą. Oni czują samotność, a ja nie czuję nic. Krążę na okrągło, jestem jak worek z forsą. Oni czują samotność, ja nie czuję. Ona by chciała wiedzieć, jakie mam plany, co nie wiem. Mówi językiem ciała, mówi mi bierz co chcesz. Ona by chciała wiedzieć, jakie mam plany, co nie wiem. Mówi językiem ciała, dzisiaj kończysz u mnie. Ona by chciała wiedzieć, jakie mam plany, co nie wiem. Mówi językiem ciała, mówi mi bierz co chcesz. Ona by chciała wiedzieć, jakie mam plany, co nie wiem. Mówi językiem ciała, mówi mi bierz co chcesz. Ona by chciała wiedzieć, jakie mam plany, co mnie wie. Mówi językiem ciała, mówi mi bierz co chcesz. Ona by chciała wiedzieć, jakie mam plany, co do niej. Mówi językiem ciała, mówi mi bierz co chcesz.